Problemem pięknych kobiet, pięknej kobiety, naprawdę atrakcyjnej dziewczyny jest to, że prawie każdy facet zrobiłby dla takiej dziewczyny wszystko. I on jej to mówi. On się tego nie boi powiedzieć, no nie, że jesteś dla mnie najważniejsza, zrobię dla ciebie wszystko, twój wygląd jest super, nie musisz nic zmieniać, dla mnie wszystko jest idealne, a co chciałabyś, żebym ja w sobie zmienił dla ciebie i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, co wam powiem? No to jest nudne. To jest nudne. Naprawdę to jest nudne. Dlatego, no, pomimo tego, że ona gdzieś tam może się spotykać z tym facetem, jest super, to z tyłu głowy czuję, że to nie jest to. Że jesteś super, jesteś idealnym facetem, ale to nie jest to. No nie? I teraz mamy drugiego gościa. Gościu, który ją olewa, podszedł do niej, zagadał, wszystko fajnie, super. I nagle nie dzwoni, nie odzywa się. I ona już załącza jej się, że on jest inny. Że on nie jest jak wszyscy faceci. I to ciągnie ją do niego, no nie? Tu już są emocje, tu już się coś dzieje. A jeszcze, żeby taką super idealną dziewczynę, za którą lata większość facetów, o której każdy marzy, wyobraźcie sobie, że taką dziewczynę zostawia gościu, który miał ją gdzieś. To ona w ogóle wpada w amok i po prostu nie przestaje myśleć o takim facecie. To po prostu dla niej to już jest cel życiowy, żeby po prostu zdobyć go. Już nieważne, że ją zdradził, że ją zostawił, ona już po prostu za nim leci, ona chce to po prostu naprawić, to jej wina i ona po prostu, no, mega zakochana i walczy o tego gościa, pomimo tego, że ona nic nie zrobiła. Rozumiecie? I jak taki gościu nawet zdradzi ją i ona się dowie, to ona będzie go broniła. No dobra, pewnie jestem słaba, zrobił to dlatego, bo 2 tygodnie mu nie dawałam nic, pojechałam na nad morze z koleżankami, z rodzicami czy z kimś tam, no i on siedział sam, no to nie wytrzymał. I taka dziewczyna sama go broni, no nie? No bo facet ma swoje potrzeby i tak dalej. No i no czemu ma gdzieś tam się wstrzymywać, skoro no dookoła tyle dziewczyn po prostu nie może wytrzymać na jego punkcie, no nie? A wiadomo, może pojechała, już tam nie wróci, więc nie czekał. Więc widzicie, naprawdę, jeśli do was by zagadywało masę dziewczyn, to po pewnym czasie już to by było nudne. Wszyscy są podobni. Wszystkie teksty są podobne. Każdy zrobiłby wszystko. Gwiazdkę z nieba, pieniądze, wszystko. I to jest nudne. Dla takiej dziewczyny to jest nudne. Rozumiesz? Naprawdę. Okej, są młode laski, które jeszcze gdzieś tam są atrakcyjne i sprzedają taką bajeczkę, że chce, żeby facet dla niej wszystko zrobił. No i okej, no pierwszy facet będzie taki, który zrobi dla niej wszystko i gdzieś tam się z nim zwiąże, no bo gdzieś tam jest młoda, rozdziewiczy ją i tak dalej, ale po pewnym czasie to jest nudne. To jest naprawdę nudne. To jest tak, jakbyś codziennie na śniadanie jadł ten sam posiłek. No okej, na początku jest super, ktoś ci robi przykładowo jajecznicę, ale po roku, po dwóch już masz dosyć. Pomimo tego, że ta jajecznica jest najlepsza na świecie, masz jej dosyć. Chciałbyś po prostu coś nieprzewidywalnego, chciałbyś czasem nic nie zjeść na śniadanie. Rozumiecie? Naprawdę. Dlatego większość gdzieś tam super topowych dziewczyn, no one mają troszkę inną wizję w głowie. Nawet gościu, jeśli ciągle spotykała się dziewczyna z idealnymi gościami, super wyglądającymi modelami, no to wybierze gościa, który będzie no, miał jakąś specyficzną urodę. Będzie brzydki, powiedzmy, ale jej się to będzie podobał, bo on jest tak ładnie brzydki. Rozumiecie? Naprawdę. Bo po prostu będzie miała dosyć ideałów. Wszyscy goście będą do niej pisali gdzieś tam na portalach i tak dalej, no to ona będzie miała dosyć tych portali. Da szansę gościowi, który do niej podejdzie. Nawet jeśli będzie z facetem, którego poznała na domówce przez internet, to i tak go zostawi, bo tutaj ktoś do niej podszedł i wow. No nie? Naprawdę. I nie będzie miała wyrzutów, że jest z nim 5 lat czy 10. Po prostu tu coś się dzieje. Ona jest uzależniona od emocji. Ona chce o tego faceta walczyć. Ona chce go zdobywać. Ona chce być niepewna jego. Rozumiecie?
Nie ma nic, co, jakby to powiedzieć, sprawia, że dziewczyna jest przy facecie, jak po prostu to, że no nie jest dziewczyna pewna faceta. No nie wiesz, pójdzie i może nie wróci. Zobaczcie na przykład, są rodziny, no nie? To z opowieści babci albo ciotek posłuchacie, że na przykład w rodzinie babcia miała trzech gdzieś tam synów, czterech było super ułożonych i tak dalej, ale ten czwarty, powiedzmy, Miras, to był taki łobuz, ciągle z nim były problemy, ciągle gdzieś tam zadymy, ciągle trzeba było po prostu no, się wstydzić za niego i tak dalej. No i najwięcej kogo ta matka, babcia będzie lubiła? No tego najgorszego, bo tutaj coś się działo i go będzie broniła i tak dalej, bo dostarczał emocje. A reszta, no okej, super, fajnie, ale to jest tak, wy sobie dacie radę, wy sobie dacie radę, jest wszystko okej, na was można zawsze liczyć i to jest takie, no okej, super, ale cały gdzieś tam wzrok, atencja, uwaga jest zwrócona na tego, no na tą czarną owcę. Tak samo zobaczcie, no nawet gdzieś tam z Biblii i tak dalej, no mamy pasterza, który ma masę owieczek, no nie? No i jedna czarna owca gdzieś tam znika. No to pasterz zostawia wszystkie owce i idzie za tą zgubioną, no nie? Zobaczcie. Bum. No i zazwyczaj no, z nim to gdzieś tam no, jest najciekawiej wtedy. No wiadomo, wraca z tą zbłąkaną owieczką i tak dalej, no ale zostawia całe gdzieś tam stado, no bo oni sobie poradzą, stado sobie poradzi, no nie? Wspólnie słabi gdzieś tam trzymają się w grupie, jest super okej, no ale gdzieś tam no najlepsze gdzieś tam sytuacje i gdzieś się wyciąga się tego właśnie najgorszego. Tak samo filmy, zobaczcie, no zazwyczaj no najciekawsze filmy to są te takie o najgorszych gdzieś tam osobach, no nie? Także no mówię, dziewczyny nie szukają, nie chcą rutyny, to po pierwsze, i nie chcą być całym światem faceta. No fajnie jest usłyszeć gdzieś tam, że jest się całym światem, fajnie jest się usłyszeć, że zrobiłby ten facet dla tej dziewczyny wszystko, no ale po pewnym czasie to się robi nudne. No bo to już jest powtarzalność, to już jest rutyna i nic tutaj się no, ciekawszego nie wydarzy. A tutaj, jak ci powie, że mu zależy, to po prostu święto. Wow!
Jak ci powie, że coś czuje, to po prostu no, trzeba zapisać to w kalendarzu. Jak po prostu pierwszy zadzwoni, no to wow, święto. Ile ja razy słyszę, że gdzieś tam dzwonię, zazwyczaj ja już do moich stałych lasek to już one dzwonią. Albo jak gdzieś tam zadzwonię, to po prostu wow, co to się stało, że zadzwoniłeś, no nie, już taki zachwyt i tak dalej. Także no mówię, bycie idealnym dla dziewczyny jest nudne. I może jesteś idealny i przez to ci nie wychodzi z dziewczynami. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się.